Bajkowy podcast. Bajki i wiersze dla dzieci. Dzisiaj mam dla Ciebie wiersz pod tytułem Bubr. Wiersz pochodzi ze strony bajkownia.org a jego autorką jest Pani Irena Eismont. Tradycyjnie po tym wierszu będzie czekała na Ciebie zagadka. A po zagadce wymienię wszystkich, którzy poprawnie odpowiedzieli na poprzednie zagadki na poprzednie zagadki. Gotowi? Bubr. Z drzew gałęzi, muł, liści, stado teren wokół czyści. Blisko wody, gdzie jest ziemia, bobry wznoszą swe żeremia. Tylko jak ten bubr tam wchodzi? A, pod wodę sobie schodzi. Tam ma swoje wejścia tajne. Pomysłowe to... I fajne. Na powierzchni i pod wodą bóbr się rusza ze swobodą. Świetny pływak, co nurkuje, za dnia śpi, a w noc żeruje. Futrem ma pokryte ciało, by go w zimie dobrze grzało. W palcach stopy błonka pławna. To u bobra rzecz zabawna. Uszy, oczy oraz nozdrza. W jednej linii cecha bobrza Z wody tylko się wychyli I niczego nie pomyli Bubr kontrolę tak sprawuje Teren bacznie obserwuje Ogon długi, bardzo płaski Ten małuski i bez łaski Bo ogonem bubr się broni A należy do gryzoni Zęby bobra to siekacze Ostre bardziej niż dziurkacze one rosną jemu stale, więc są mocne niebywale. Człowiek powie bubr niedobry, no bo przecież takie bobry wciąż ścinają drzewa w lesie. Gdzie ten bubr je potem niesie? Bubr gałęzie młode zjada, zatem drzewa ciąć wypada. Kore, liście bubr gromadzi, czego nie zje, w wodę wsadzi. Ma na zimę, Montragówka, zimą woda to lodówka, a na wodzie wznosi tamy. Ale po co? Zapytamy. Poziom wody reguluje, ma swobodę, gdy żeruje. Więc buduje całe życie i naprawia należycie. Taka już natura bobra, że pilnuje swego dobra. Koniec wiersza. Co oznacza? Że czas na zagadkę. Gotowi? No to uwaga, zaczynam. Mieszkają w niej różne ubrania, czasem też inne rzeczy do zabrania. Bywa, że miejsce deska tam znajdzie, gdy prasowania potrzeba zajdzie. Drzwi ma klasyczne lub przesuwane. Różne rozwiązania są tu stosowane. Półek jest dużo. I jakiś drążek. Czasem z kieszeni wypadnie pieniążek. Napisz odpowiedź na stronie podcastu, a ja cię wymienię wśród innych kilkunastu. Koniec zagadki. A teraz będę wymieniał tych, którzy odgadli zagadki z poprzednich bajek i wierszyków. Tym razem pozdrowienia wędrują do Julka z leśnego przedszkola, Kacpra. Kai z Gdyni, Marysi z Rybnika, Oli, Ali z Aberdeen, Jaha, Amelki i Filipa, Ignasia, Pawcia Chrupcia, Jacka i Bartka, Szymcia i Jasia, Haniutki z rodzicami, Oskarka z Dublina, Hani, Zosi i Zuzi z Żor, Olgi i Taty i Łucji, Sparciak. Ja Wam bardzo dziękuję i zapraszam do słuchania także innych bajek i wierszyków. Zapraszam na stronę bajkowypodcast.pl i na profil bajkowego podcastu na Instagramie.